Dzień dobry, witajcie, tu Paulita. Dzisiaj nie jestem w kuchni. E, dzisiaj jestem w innym pomieszczeniu, ale nagram taki odcinek e, dla osób, które e, zostały nabywcami tego urządzenia Thermomix. I chcę Wam powiedzieć, bo wiem, że teraz była promocja, więc wiele osób skorzystało z tej promocji. Bardzo się cieszę w momencie, kiedy dostaniecie Thermomix, przepadliście. Będziecie cały czas w kuchni siedzieć, ale to dobrze. <laughs> Więc słuchajcie, pierwsze co wiadomo, dostajemy Thermomix w pudle. E, rozpakowujemy. E, I pierwszy e, e, moment, który e, wyciągniemy Thermomix, to musicie zwrócić uwagę na te naklejki. Na pewno trzeba zdjąć tą, bo tu e, łapki się grzeją i jak jej nie zdejmiemy, to one się tak zagrzeją, że potem ich w ogóle tak.
Że potem ciężko ściągnąć. Mhm.
O. Odpalamy nasz Thermomix, wciskając po prostu, znaczy wiadomo, pierwsze co musicie włączyć do prądu, tak? Wciskając po prostu guzik. No i następuje pierwsze odpalenie Thermomixa. E, u Was to będzie trwało chwilę dłużej, chociaż u mnie też, bo ja zresetowałam e, wszystkie ustawienia, aby Wam pokazać, jak na, po kolei e, to wszystko wygląda. E, nie bójcie się, Thermomix musi się Wam otworzyć. Zdar, zdarliśmy już folię i teraz e, musimy ustawić e, nasz język. Więc no, ustawiamy polski, chyba że ktoś z Was ma okazję, ochotę poćwiczyć coś inne. E, wybierz język, klikamy na ptaszka. Polski język jest wybrany, więc klikamy dalej. I teraz tak, w tym momencie należy wyszukać sieć. Wy sobie wyszukacie i wpisujecie swoje hasło do Wi-Fi lub możecie się połączyć z telefonem, tak? Ja na chwilę to pominę I pokażę Wam, co będzie się dalej działo. No, jeżeli Wy wpiszecie hasło, no to nie będzie takiego zapytania, czy chcesz to ominąć, tak? Więc pierwszą mamy instrukcję. E, mamy też ją, dostajemy ją w formie papierowej. Ja akurat przy sobie nie mam, więc jej nie pokażę, ale ona jest w zestawie. E, należy używać oryginalnych przystawek. Bardziej chodzi właśnie o te pokrywy, o waromę, o wszystkie akcesoria. E, w momencie, kiedy gotujecie, to musicie używać oryginalnej miarki i zatykać to, bo albo możecie się poparzyć, albo w momencie, kiedy włączycie miksowanie, produkty po prostu wyskoczą w kosmos. E, teraz nie możemy dawać więcej niż tam jest maksymalna ilość produktów, bo zacznie parować. Jeżeli coś nagle się zaczyna dziać i kipieć, wystarczy wcisnąć pokrętło, on się zatrzyma, tak? Tutaj e, mamy pokazaną taką osłonę e, podczas smażenia, żeby się nie rozpryskiwało i to wszystko jest w zestawie, zaraz Wam wszystko pokażę. Thermomix nie należy stawiać blisko źródeł ciepła, czyli na przykład kuchenki. E, no i koszyczek, mamy koszyczek, w którym jest taka klapka. W poprzednich modelach tej klapki nie było, a to służy dla naszego bezpieczeństwa, żebyśmy nie wsypywali zbyt dużej ilości produktów, ponieważ mogą wyjść nam górą. Mi się tak, tak zdarzyło w poprzednim <laughs> urządzeniu. No i tam mamy skalę taką w środku zaznaczoną. Nie wiem, czy to będzie widać. Jest jeden, czyli jeden litr, dwa i maksymalna ilość jest dwa przecinek dwa litry, litra i żeby raczej starać się tego trzymać i pilnować, ponieważ może to przekroczenie tej, te, tego, tej objętości może spowodować, że się poparzycie, że coś wykipi. I teraz y, nóż miksujący się wyciąga, to wszystko zaraz Wam pokażę. Pamiętajcie, żeby właśnie mamy waromę. I teraz bardzo ważne jest tak, to jest pokrywa naczynia. Tą pokrywę dajemy zawsze. Bez tej pokrywy urządzenie nam nie ruszy. I teraz tak, w przepisie jest albo użyć miarkę, albo postawić koszyczek, albo użyć waromu. Tak jak w tym wypadku. Przy waromie są bardzo wysokie temperatury, ale wszystko dokładnie możecie sobie przeczytać też w instrukcji obsługi papierowej. I teraz pokażę Wam w momencie, kiedy chcecie uruchomić urządzenie, a nie ma pokrywy, zobaczcie, co się dzieje.
Wypisuje nam się błąd sto czterdzieści osiem, nie wykryto pokrywy. I to jest takie zabezpieczenie, które nie, które spowoduje, że nie zrobicie sobie krzywdy. Teraz tak, klikając na pierwszy przycisk ustawiamy sobie pokrętłem, kręcąc czas. Tu mamy sekundy. W pierwszej kolejności są minuty, w drugiej są sekundy. Drugie kółeczko, klikając na nie, ustawiamy sobie temperaturę od trzydziestu do varoma, czyli gotowanie na parze. No i tym ostatnim kółeczkiem ustawiamy tu obroty. Teraz tak, widzicie tu takie noże. Klikając na te noże, zmieniamy to w obroty wsteczne. Często pada takie pytanie właśnie, gdzie jest ustawić obroty wsteczne? I to jest właśnie to, klikamy. Obroty wsteczne to jest samo mieszanie, już Thermomix nam nie tnie. No i potem przechodzimy z powrotem na noże. No i tu mamy, ustawiamy prędkość. Prędkość taka, to jest tak zwana kopystka. W momencie, kiedy robimy jakiś przepis, wkładamy kopystkę i pomagamy Thermomixowi czasami coś tam przemieszać, żeby w momencie, kiedy się coś robi, przykleja się do ścianki. Następnym krokiem jest zero, pięć, jeden, no i tak dochodzimy aż do dziesięciu. E, I to jest takie główne e, ustawianie, jeżeli byście chcieli na przykład sami sobie coś robić. Zobaczcie, jak szybko się nam Thermomix nagrzał, ponieważ nic nie było w środku. I w tym momencie, o, też was, Wam pokażę, zapaliły się zielone, e, przepraszam, czerwone lampki, czyli oznacza, że temperatura rośnie, żeby uważać. Z reguły świecą się zielone. To jest taki ekran startowy, tu już wiecie, jak się ustawia. Teraz przesuwamy palcem w jedną stronę. Tu mamy wyciągnięte ikonki waga. Możecie to użyć do na przykład swoich produktów, które ważycie, nie wiem, do innych różnych rzeczy. Do wyrabiania ciasta, czyli tak zwanego, o, tak zwanego kłosa. Kłos. Przy kłosie zaleca się wyciąganie miarki z naczynia, ponieważ ciasto wtedy można łatwo napowietrzyć. Turbo, no to mielimy na przykład lód, czy tam całe owoce typu, e, na przykład, nie wiem, skroimy pomarańcza w skórce oczywiście na cztery części, włączamy turbo i mamy e, lemoniadę. Mycie wstępne, zaraz Wam pokażę, o co chodzi, tylko tak szybko. Czajnik, no to jest gotowanie wody, ale tu jest fajna funkcja, bo możecie sobie, nie wiem, robicie sobie zioła, możecie sobie to nastawić na mniejsze temperatury niż sto stopni. Miksowanie, no to jest takie zwykłe gotowanie miksera. Wolne gotowanie, e, to jest gotowanie mięs. A, no widzicie, nie jestem podłączona chyba, czy to zalogowana, nie wiem, o co chodzi w tym momencie. Wszystko macie opisane, to najwyżej będziemy po kolei omawiać wszystkie te Mm, ale coś widzę, że jak nie jestem za bardzo zalogowana, to nie mam tu wszystkich e, ikonek, bo nie mam na przykład gotowania jajek. Ale to wszystko się zaraz e, zrobi. Dobra, teraz tak. W tą stronę w momencie, kiedy chcecie sobie dołączyć do Cookidoo, o Cookidoo nagramy następny odcinek, żeby to tak wszystko naraz nie było. Ale jeszcze Wam tylko wspomnę, że w momencie, kiedy odpalacie pierwszy raz Thermomix i kiedy tam było wpisać hasło do internetu, to zaraz Was przesyła do Cookidoo, żeby się tam zalogować i już nie musicie robić to. Ewentualnie, jeżeli zrobicie tak jak ja, pominiecie to hasło do internetu, a potem z czasem chcecie się zalogować, to możecie albo zalogować się tak, jak było te, przed chwilą, albo tu też macie ustawienia. I tu Wi-Fi, czyli włączacie sobie swoje Wi-Fi i tu yy, macie właśnie, żeby się zalogować do Cookidoo. Co tu jeszcze Wam chcę pokazać? Tu macie ekran, yy, ustawiacie sobie dźwięki, jakie chcecie, nawet melodyjki można zmienić. Ja standardowo mam ustawioną w tym momencie, zawsze mam inną. I teraz jeszcze bardzo ważna rzecz. W momencie, kiedy chcecie przewieźć Thermomix w inne miejsce, należy uruchomić tryb transport. Chodzi o to, że naczynie się blokuje, czyli włącz, widzicie, w tym momencie ramiona się zamykają i jest bardziej stabilny. Przyciśniecie mocniej, dłużej chwilę przycisk i Thermomix nam się wyłączy całkowicie. Albo jeżeli jednak chcecie jednak jeszcze coś użyć, klikacie, to Thermomix z powrotem się nam uruchamia. No to teraz yy, pokażę Wam może akcesoria do Thermomixa, które powinny się znaleźć. Więc tak, sam korpus całego urządzenia, naczynie miksujące z nożem w środku, do tego, do tego pokrywa z miarką, to mamy w zestawie, koszyczek, kopystka. Tu mamy varomę, która się składa z trzech części. Jest to dolna część varomy. Ja to mówię taka płytka część varomy. No i pokrywa, tak? Do tego jeszcze mamy motylek i osłonę przed tłuszczem. E, do dokupienia z akcesoriów, które byście chcieli posiadać, ale y, z którymi można, fun- można funkcjonować, jeżeli się nawet ich, ich nie ma, jest taka pokrywa na noże. Ona jest niestety do dokupienia sobie prywatnie, nie znajduje się w zestawie całym.
I teraz tak, mamy też książkę i instrukcję, którą Wam mówiłam. W tej książce, yy, co prawda, nie ma składników, jakie trzeba kupić, nie ma sposobu wykonania, jest tylko ilość porcji, czas, ale możecie sobie znaleźć wszystkie pomysły, na przykład na owsiankę. E, a sposób wykonania i wszystkie składniki, wszystko znajdujecie się, znajduje się na platformie Cookidoo. E, są to oprócz tego bardzo fajne wskazówki, możecie sobie naprawdę przejrzeć tą książkę. Właśnie, jak, jakie części, jak się nazywają w Thermomixie, żebyście mogli, na przykład jeżeli jest użyj kopystki, żebyście wiedzieli, co to jest kopystka, żebyście wiedzieli, e, że to jest, a widzicie, to jest dolna część waromy, a to, co ja mówię, taka płytka, część waromy się nazywa wkład. I już wiecie, że należy umieścić wkład, czyli tą część i przykrywkę, tak? Pokrywkę. E, I tutaj mówię, tutaj bardzo fajne rzeczy są, możecie się dowiedzieć właśnie też, na jakich temperaturach co się robi, jak też takie wskazówki są co do domu. A na samym końcu tej książki znajdujemy takie wskazówki, na przykład jak chcecie zrobić pulpety, ile czasu potrzeba, jeżeli na przykład chcecie zrobić je sami bez żadnego tam przepisu. Na mięso, o, aż przebiegłam. Na gotowanie na parze, jak na przykład robić paprykę, ile czasu i ile gram na przykład potrzebujemy, tak? Na parze mielenie produktów, bo wiecie, możemy zmielić na przykład zboże, żeby mieć mąkę, możemy zmielić ziarna kawy, rozdrobnić, jak rozdrobnić na przykład czosnek, żeby się zmielił. Także taką książeczkę każdy dostaje, naprawdę warto sobie też czasem zajrzeć do takiej formy papierowej. No i teraz tak, wszystkie części można myć w zmywarce, te plastiki najlepiej myć na górnej szufladce. I pamiętajcie, że Thermomix się rozkręca. Ja osobiście przykładam go sobie tu i wykręcam tą podstawę. Ponieważ trochę moja ręka jedna jest słabsza, więc ja sobie obrałam taki sposób. Wyciągam nóż. I tak naczynie możecie dać do mycia. To jest jeszcze taka uszczelka. Powiem tak, nie musicie jej za każdym razem wyciągać. Możecie ją po prostu trochę odchylić i żeby ją wymyć. Raz na jakiś czas można ją ściągnąć. No i do, nóż wkładamy, żeby trafić w ząbki. Ja, to jest moja metoda. Każdy ma swoją inną.
Zakładamy tą nakładkę i musimy tym wystającym elementem dopasować do rączki. I sprawdzamy, czy nóż jest dobrze umieszczony. I to jest wszystko, cała filozofia. Bardzo dwa ważne, dwa, dwie najważniejsze rzeczy, które musicie zapamiętać. To po pierwsze, Thermomixa nie wolno przesuwać. Jeżeli chcecie go przemieścić, należy go podnieść i przestawić, ponieważ w nóżkach znajduje się waga, która ulegnie zniszczeniu i niestety nie będzie działać, a to już nie podlega reklamacji, ponieważ to jest nasza wina. Drugą ważną rzeczą jest używanie motylka. Motylek nakładamy sobie, on bardzo łatwo wchodzi na noże i, i tak już powinno działać, ale pamiętajcie, nie można przekroczyć tutaj, mm, zaraz Wam pokażę, o co chodzi, więcej niż cztery. Przy motylku nie możemy przestawić większej prędkości niż cztery, ponieważ motylek może się nam zmiksować, zniszczyć i nie będziemy mieli, a chyba chwilowo nie są dostępne. No to to są takie najważniejsze etapy takie pierwszego uruchomienia Thermomixa. O, o aplikacji Cookidoo i o funkcji Cookidoo nagramy drugi odcinek, żeby Was nie zasypać wiedzą. Także pamiętajcie, dwie bardzo ważne rzeczy. Nie przesuwamy Thermomixa i yy, motylek do cztery obroty. Także pamiętajcie o tym, jak macie pytania, piszcie. Pozdrawiam. Pa!